Bo się zaczęło.
Mhm. Git. You.
To jesteś ty? Aha, to jesteś ty.
Ej. Ta, to jestem ja. Ja lata odbieram.
Nie, bo to się nie dodaje, nie odbieraj tego.
Bo jest. Jak się nie dodaje?
No i nadal jest tyle, ile było.
Faktycznie.
Chłopie, ale mi oddało, nie? Kupuj się, b, b, pata, pym. Tralalelo, Roberto i Dajczmanek. Czekaj. Herbercik and Deichmann. Oh, wow, ah, baby, bye, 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 boo. Ah. Hopie. Dobra, robię. Ja potrzebuję tego frogę. Tego frogito banditu.
Jak?
Herbercik
Herberci?
and Deichmanek.
No.
Jakbyś mi dał subskrypcję, to byś nie musiał cały czas szukać i masz zamkniętą bazę dla znajomych.
Ale ja nie jestem zalogowany na tego.
Mi amo. Pokażę wam, bym wam co. O, teraz mogę wleźć.
Ej, skąd ty jak ty zrobiłeś tą czcionkę?
Na TikToku sobie tutorial zobacz. Jak chce ktoś teraz, to niech pisze. Ale fajna, nie?
O?
No, lekko. Myślisz, że ja nie wiem, że to jest fajne? Los Breus. Ciężko jest zrobić jakieś trady, bo mało ludzi jest w tygodniu. O, siema Pedro, Pedro. Los 6722. No nic, nic nie dam. Mogę ci dać Los 6722 też. Bo już nie mam nic takiego tego. Bo ja to mam jak coś, Pedro, Pedro. To chcę trade'a, trade'a.
Są trzy osoby.
Łącznie z tobą i mną, więc jest jedna.
A nie, jest tylko ten. No.
To chcę trade'a. No i czemu mieć los?
No dzień dobry, nie?
A czemu ty dałeś Los Kombi, te Los Spooky Kombi dalej, a one daje mniej?
No bo jest rzadszy.
No to teoretycznie na sekrety powinieneś dać na front. Możesz mnie nie bić?
Nie podważaj mojego zdania. Dobrze, że tego nie ma, Lisowskiego.
No, Liska NTP. Kto chce try... Ej, da! Kto chce trade'a, niech pisze na czacie. Ja wam wyślę coś, patrzcie. Nawiązuj kontakt. Sesja pytań. <clears throat> Jaki jest wasz najlepszy? Wysłałem ankietę dla was, moi ziomecki. Mam teraz wybór, jest czacik, top chat, czat na żywo wolę oglądać. Hey, baby, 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 oh, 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 oh. Yeah, yeah, yeah. Dobra, chce ktoś trade'a? Nie mamy chyba aż takich słabych, nie? Baby. Halo. Chce ktoś trade'a? Oj, tutaj jest ostre zgięcie. Fullbock. Ty się nazywasz Fullbock. Damian? Nie. Nie rób. Widziałem tego bomba klata. No, powiedziałem ci, że nic nie dam, że już to mam, ziomek. Mam już to. Mogę ci dać hotspota Rainbow. 25M.
Damian, no co ciebie tak słyszę takie, co więcej takie. <clears throat> Co ty, nie wiem. Wciągos?
Nie, bo mnie brzuch boli.
A, to trochę słabo. Ktoś odpowiedział na pytanie.
To dołożę jeszcze 10M napisał.
Top chat, ale to nic nie da, ziomuś. Jak dołożysz za Los Bros? No nie, Los Bros nie jest tyle warty, kolego. Los Brosik to jest 200 milionów. Co najmniej. Zrobię ci ASMR. Za Los Bros nie gram PvP.
O, ktoś wbił.
Siema, masz karkerkura, te krzesło, znaczy krzesło.
Siema, masz Masz krzesło? Nie mamy. Nie mamy.
Nie mamy krzesła. A masz coś dobrego, Ewelina Warga? Ale jaka Warga?
Jaka warga, wraga.
Aha. On powiedział, że on zagra PvP i on nie gra w ogóle PvP. Coś mu w to nie wierzę. No trade'a. Ewelina Wraga, nie Warga. Ciupaga. Ciu, ciu, cia, ciu, ci, g. Siema, ale ja nie mogę gadać, bo się uczę na test. Sorry. No a czyli nie możesz trade'a zrobić? Nie wiem, masz słabe, no spoczko, spoczko. Ja bym jakiegoś trade'ika falnął, nie?
Aleks się pyta, jaki masz nick.
No w prawym górnym rogu jest nick. Zaraz będę, bo idę się kąpać i się wytradujemy. Spoczko.
Pokaż mu swój nick.
Alex, w prawym górnym masz kupę. Kupę. Ale napisz w ogóle, co masz na trade'a, bo ja nie będę z tobą robić, nie będę cię dodawać bez sensu. A ja... Aha, już tego typa zbanowałem. Teraz nie. Jaki masz nick? Powiedz, co masz na trade'a, to cię dodam. To ci podam nick, nie? Nie dodaję bez powodu.
Baby, baby. Jaki bliat? Co ty piszesz? Gadam, nie dodaję bez powodu. Napisz, po co mam cię dodać. No ale Damian, nie rób mi bomba klat.
<laughs> Hubert, czemu ty latasz?
Ja u mnie leżę, chłopie, i się oparłem.
Dobra, nara.
Kto?
Nara. Nikodem.
Mam Los Kombi 217. Taką realną owką by było Los Planitos i Chicletera 90. I masz Los 67 225. O, to Los 67 bardziej już tam. To możemy dać Los Planitos i Chicletera Radioactive. Tą taką u góry.
Ile? 225?
No.
To za los?
No.
To.
To.
To. Znaczy to.
No. Los Planitos i Chicletera Noel Tiera. Bo Los Kombi raczej nie interesuje nas. Boże, Antek dołączył. Ja idę mu napisać, żeby wyszedł. Bo ja go nie chcę banować. A on nic nie ma, jaki biedulek.
Ej, czemu wbił jakiś Antoszek? Weź go wywal, bo on nie ma... Wywal, bo jakiś Antoszek bił, on nie ma nic w bazie.
Ale to jest Antek! Big Brainie!
Wywal go.
Ale to jest Antek!
Haha.
Ja nie chcę mu dawać bana, napiszę mu, żeby wyszedł.
Ale ty masz opóźnienie.
No gadam ci, że mam wciupał przez takie lagi. Halo? Jestem? A dobra, jestem.
Nice, mieliśmy tamtego gościa.
Nie no, jest, jest.
Gościa.
Nie no, jest, jest. Połączenie Masz nick w prawym górnym rogu, nie widzisz? Tam, od Robloxa. Prawy górny róg. Od Robloxa. Prawy górny róg. Kupę. No weź mu napisz, żeby wyszedł. Antek. Te, kumaty.
<laughs> Ja, on jest jaką mapy.
No nie, znów nie mogę dywan. O, dobra, odpaliłem dywan.
Kupią ma internet za 2 złote.
<laughs> Rodzinne.
No wywal go, bo on nie chce wyjść. Wyjdź.
No gadam ci w prawym górnym rogu. Napisz, jak dodasz. A jak dodasz, to napisz swój nick. Dobra, dodaj. Jaki masz nick? No to na pewno jesteś ty. Patrz, tu masz nick. Na samej górze. Sorry, Antek. No ja nie chcę mu dać bana, no.
On zamknął bazę sam.
Wywal go, bo on nie chce wyjść, chłopie, on ma jakiś autyzm. Co za upoś.
Halo, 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 halo. O, brawo, Antoś. Nazwy nie widać? Masz.
O Boże, i se dał czcionkę, to się nie dziw, że widać.
No a teraz widać. I mi nie gadaj, że nie.
O, wow.
O, ktoś mi wysłał zaproszenie. Dzięki za bloka, gdy chciałem trade'a za La Secret Kombi. Co ty gadasz? Ale kiedy? Jak ty przecież wyszłeś. Nie rozumiem takich ludzi. Ja mam to na live'ie, Big Brainie.
Hubert, zjedz pizzę.
Zjadłem. Chłopie, jak ja wczoraj jadłem pizzę, co ty gadasz?
No to zjedz to znów.
Dobra, dodałem cię, aluch. Aluch, paluch.
Rzeczy, jak ktoś robi trade'a, to na dół.
Ty też daj na dół, Big Brainie. Już nazwy nie muszę pokazywać.
Ale za co on chce?
No to jest Telos Planitos i ta Cikletera za Telos 6-7.
To jest ten zalos. Dobra.
Ja będę stać na bazie jak coś, ziomecku.
Iść. Idę, idę.
Wejdź, bo dostaniesz bana. Bo ludzie później dodawają, a później próbują coś kraść. Z kamerzy.
I wiesz, jak wbiję, to zobacz, czy nie ma, nie?
AP? Czyli czekam, czy coś pisze na czacie.
No. To jest ten Nikodem?
Kto?
A nie, Alex. Alex.
Alex Witz. Masz czas do 30, żeby wbić jak coś.
Idź zablokować bazę na wszelki wypadek.
Ale nic nie mam dobrego. No i kopie, gadasz mi zablokuj bazę i teraz się nie będę mógł ruszać przez 20 sekund. Bo się zbagowałem w ścianie. No. Czekaj, tylko sobie fuse'a maszyna odbiorę. No wstawaj, nie udawaj.
Zwykłe? A to daje 67 XD.
Mhm.
No i mnie blokuje w środku lotu, nie? Idę pokazywać dalej bazę. Ja zbytnio nie mogę łazić. Dlatego muszę latać. Ziomek z tym, z Los Six Seven.
Ale wbija ten gość.
Chcesz jeszcze trade'a za Los Kombi?
Masz, żeby znajomi dołączali w ogóle?
Tak na 90%.
Masz, żeby wbijali?
Jednak nie mam.
No to zobacz, bo ty w szkole przecież to zmieniałeś. No ty jesteś głupi.
No teraz możesz bić, ziomek. Sorki, my bad. My bad. Los Six Seven. Los Six Seven. Puam, puam. No, możesz już wbić, ziomek. Nie, nie chcę. Ziomek się pyta, czy chcemy trade'a o Los Kombi za 135 milionów z miałem. Możesz wbić.
Nie wiem.
Ja powiedziałem mu, że nie. Wbijasz ziomek od Los Six Seven? Alex? Ja mi coś gadałeś? Bo ja dostaję bana te.
I got a job.
Ty nie myślisz.
On is flexing.
Ty pomyśl trochę.
Nie.
Boże, ale mi zlagowało. Jak ktoś wbije, to mi powiedz.
Faktycznie.
Obie umie...
Ja ci powiedziałem. Jakbyś nie powiedział o tym banie, to może by nie dali.
Mhm.
Ty też jesteś głąbek.
YouTube by nie dał, jakby słyszał takie słowa. Ale na serio mi fest zlagowało. Ale brainroty mi się przynajmniej ruszają, to już jest.
No, było słychać, wiesz?
Nie, ziomek od Los Six Seven dostaje bana. Co jest? Mnie znów Ty masz soka? Co to jest?
Czekaj, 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 jeszcze chwilę. Daj mu. Alex wbija z tym Los Six Seven albo... Kto?
No Alex. Ja mam nadzieję, że...
Ty masz jakieś rozdwojenie jaźni?
Czekaj, bo mnie... Nie, ja mu daję bana. No chłopie, mam takie lagi, nie? Dostanę kurwicy.
Ale serio, chłopie.
Nie, no, a na mnie gada, że bana dostaniemy.
No, a wiesz, że przeklinać to tam można, nie? Ale ty gadasz rasizm. Big Brainie. No nie, nie, nie.
No to jest scam.
No to ja go banuję. Chyba że coś napisał na czacie. Nie, nie napisał. No to... Jak on miał?
Zaraz ci. Ktoś wbił, ktoś wbił, ktoś wbił, czekaj.
A u mnie ja go nie widzę, żeby wbił, więc...
To on?
Napisz, czy to jest ten typo.
Ej, Hubert Ying Yang ten.
Co? Po co? Ja go ukryłem, a on już nic nie może pisać. Halo, bo mnie fest zlagowało. Słychać mnie na live'ie? A mi jak, co wy zrobiliście za trade'a?
Mały dochód nam przyszedł.
Widzę.
No, nie wiem, gość powiedział, że mam sobie zabrać i tyle. I wyszedł. To sobie wziąłem.
Mhm. To ty tam poustawiaj, bo ja mam laga.
Więc ogólnie dzięki, mordo. Piona dla ciebie.
Mhm.
Idę, idę. No już.
No, czekaj, bo ja muszę się powiesić. No nie mogę latać!
Mhm. Dzięki za tego. Dzięki za los.
Ja nie mogę latać.
Dzięki za los mobilos, mordo.
Nikogo nie ma na live'ie chyba. To ziomek dał nam gifta i wyszedł.
Czekaj, zaraz ci powiem. Nie.
Jest ktoś? Weź to wywal, bo to mi może tylko obciążać neta. Zakończ sesję pytań i odpowiedzi, no. Baby, baby, baby. Oh.
Jak chce ktoś trade, to pisać. No. Ale ja ci ogólnie gadałem, on miał jeszcze ten. No. No. Wycisz na chwilę. Wycisz. No, git.
Kto chce trade'a, niech pisze. My mamy czas. Co jesz?
Nic.
To smacznego.
Ja nic nie jem, ja nic nie jem.
Niebieski piekary.
Ja nic nie jem, no.
Nie. Twoje opóźnienie jest wspaniałe, w sensie moje, bo ty gadasz coś, co ja gadam pół minuty wcześniej. Kto chce trade? Niech pisze. No ale tak na serio, kto chce trade'a, niech pisze klej.
To się kup internet.
<laughs> Nie, ale to jest na serio beka. Jak ja cię słyszę tak do tyłu. Chłopie, ja gadam, kto chce trade'a, niech pisze klej, a ty gadasz, kto chce kup internet.
Stary jest gejem, ej, mieszkam w Betlejem, ej, smaruję się.
<laughs> Twoja stara.
Jak coś nie wpuszcza nikogo, bo ja chłopie muszę iść do kibla.
No, to zablokuj sobie bazę. Damian. Boże. Damian, mnie wywaliło chyba.
Jestem.
Mnie chyba wywaliło.
Z Robloxa? Nie, jesteś.
W sensie z Steal a Brainrot mnie znów ładuje ponownie. A powiedz ci śmieszny żart?
Nie no, jesteś normalnie. No.
Twoja stara szczeka na pociągi.
No gadaj. Nie śmieszne, ok.
Jak nie śmieszne? Ludzie to moich... Opie, na czacie normalnie ludzie teraz się śmieją, nie? Nie no, bo mnie ładuje, nie? Chłopie, bo ja nie mam... Ja mam...
A jest ktoś?
Nie wiem, nie ma chyba. Ja mam takie lagi, jak jest OBS włączony. Bo internet jest z Hilfi czy coś. Dobra, później jeszcze zrobimy live'a. Bo chłopie mnie nie chce załadować. Nie, please. Mam nie kończyć live'a, ale wy jesteście słodcy.
Weź sobie zresetuj kompa. Ale co nie please.
Nie, ludzie piszą, że mamy nie robić końca live'a. Nie. Love you, love you.
Ej, super tik-tak, super tik-tak. Masz coś? Masz coś?
Bo oni nie widzą naszej bazy w ogóle. Bo ja jeszcze ten. Only a mother. Nie, mój nick. Nie, nie dodajemy. Kolego, ty pierw napisz, co masz na trade'a, koleżko, mój kochany, najlepszy, fajny. Chłopie, bo ja mam 9 koła pingu. Chłopie, no w sensie tak mi pokazuje na OBS-ie.
Serio?
I że chłopie, zgubione klatki mamy 7 koła, czyli ponad 50%. Mam 28 FPS-ów. Na transmisji.
A wyciągnij słuchawki.
Ale co to da? Jak przecież gadam ci, że teraz mam problemy z netem. Przecież wczoraj w ogóle nie mogłem.
Nie wiem, ty tą pomarańczę to masz, chłopie, z Hilwy.
No wiem. Jasiek mi ją montował.
Ty masz pomarańczkę z Hilwy.
Napisz, co masz, super tik-tak, mega giga.
Super tik-tak, co masz na trade'a?
Tik-taki. Only a matter, only heaven. Co?
Ej, jakiś Kubikson wbił, Hubert.
Co, czekaj, a ma coś?
On ma VIPa, to jest ten, kapibara.
To weź, a my go skamowali. Nie, my go nie. To weź napisz mu, co chce.
Wyjdź, wyjdź, mordko.
A ma coś?
Nie.
Tak nie wyjdzie, to mi powiedz, to ja mu dam bana. Albo jak się będzie pakować do czyjejś bazy.
Wyjdź.
Powiedz, czy banować, czy nie.
Czekaj. Napisał pa. The fuck out here.
Nie, ja kończę live'a, bo chłopie.
Dobra.